Dzień dobry moi drodzy, jako że mamy aktualnie dostępny w grze nowy tryb, który nazywa się Gravitization, to jest <laughs> grawidzenie, dziwna nazwa, ok, dziwna nazwa, ale o tyle sam tryb jest naprawdę fantastyczny i chcę właśnie dzisiaj z wami o nim porozmawiać i też wam zwrócić uwagę na to, że mamy dostępny fajny event, w którym możemy zdobyć kitcoiny. Kitcoiny oczywiście można wykorzystać na przykład odblokowanie sobie Magnite'a, jeśli nie wykupujecie żadnych przepustek bojowych ani niczego innego. I tutaj po prostu zagranie bitew dostajemy te kitcoiny. No i jeszcze fajny awatar upamiętniający grawidzenie, <laughs> także całkiem, całkiem fajna rzecz. No i przychodzę też tutaj do Was z takim małym konkursikiem właśnie z okazji premiery tego nowego trybu. No i tutaj, jako że to jest grawitacja, ja postanowiłem wybrać Wam, powiedzmy, jakby mam dwie nagrody dla Was. Mam dwa czołgi ósmego tieru do rozdania i te czołgi, no w sumie na początku Wam powiem, żebyście <laughs> nie musieli gdzieś tam w środku czekać. Tymi czołgami są tak. Jest to KW5, jest to VK168 01P, czyli ta ósemka wielka, ciężka, która jest dobra na grawitację. To są takie dwa czołgi stricte ze względu na ten tryb. No i jeszcze WZ 112-2. Z tych trzech czołgów chcę, żebyście wybrali jeden, napisali komentarz, w którym powiecie, dlaczego to wy macie wygrać, ten czołg, który chcecie wygrać oraz swój nick w grze. Te trzy rzeczy są wymagane, żeby wygrać. I oczywiście ja wybiorę dwa najciekawsze komentarze i te dwa komentarze, w zależności jaki tam czołg sobie wybierzecie, taki dostaniecie z tych trzech czołgów, które wymieniłem, czyli jeszcze raz WZ 112-2, VK 168 01P albo KW5. Są to <laughs> takie trzy pojazdy, które wybrałem, może i celowo, bo <laughs> jednak mamy ten tryb, także wydaje mi się, że warto. No a czym takim jest grawidzenie? Jest to tryb, który jest połączeniem grawitacji z odrodzeniem. No i naprawdę mamy tutaj kilka potężnych rzeczy, potężnych takich, powiedzmy sobie, może nie rzeczy, takich umiejętności i jednym z nich jest zarażenie. Uwierzcie mi, Pluton na tym trybie, Pluton, który będzie się składał z takiego Sheridana, no nawet i Missile albo i tego zwykłego, oraz czołgu typu Obek 140 bądź też Leopard 1. Kiedy Leopard ma bardzo szybkie pociski, tutaj czym szybszy pocisk, tym będzie bardziej odpychał czołgi przeciwnika.
To jak jeden gościu <laughs> gra sobie takim leopardem, wystrzeli jakiś czołg przeciwnika, a ty grasz w plutonie z nim i masz te zarażenie, masz Blood Trail, czyli ten krwawy szlak, no to kurczę, coś pięknego naprawdę, bo kiedy czołg leci, to i tak dostaje uszkodzenia, także to jest taka OP umiejętność i naprawdę coś nowego wydaje mi się, dlatego uważam, że ten tryb jest fantastyczny, naprawdę fantastyczny. Wczoraj z Kacprem pograliśmy chwilę. Ja niestety nie mam aktualnie swojego sprzętu, teraz też nagrywam u Kacpra w ogóle, także <laughs> przepraszam, jeśli będą jakieś tam szumy, a może jakość będzie wręcz lepsza, nie mam pojęcia. Na pewno widzę, że muszę wam to trochę przyciszyć, bo nie chcę, żebyście bardziej słyszeli grę jak mnie, nie byłoby to nic dobrego raczej. Wziąłem tutaj Sheridana, żeby wam zaprezentować ten Blood Trail jakby chociaż troszkę. Chociaż nie jest to chyba idealny czołg na ten tryb, tak szczerze, bo jest bardzo lekki i sam bardzo mocno lata, jeśli dostanie jakiś pocisk, a nawet jeśli sami strzelimy. To jest taka wada. Ale ten o, patrzcie, <laughs> o to mi chodziło, dostał ten Blood Trail i właśnie o to chodzi ze strzelaniem Sheridanem. Czym jest jeszcze dobry ten tryb? O właśnie. O nie, zniknął ze spota. Chciałem go strzelić tym Blood Trailem. Niestety nie udało się. Mamy awka. Czy to nie jest awk? Nie, obudził się, okej. W czas. Dobra, teraz my go zarazimy. O cholera. Całe szczęście, że nas nic nie zaraziło, ale trochę mu zabraliśmy. 650 HP ma w tym momencie. Okej. Mamy oczywiście 3 życia, tak samo jak jest to w odrodzeniu. Nie mamy jednego takiego ability, które jest w grawitacji, czyli tego skoku typowego, który pewnie wielu z was lubi. Ja myślałem, że to będzie, ale w sumie głupio by to było, bo byśmy mieli dwa klawisze funkcyjne, które odpalałyby jakieś tam umiejętności i w ogóle byłoby to więcej zamieszania. O, ja teraz dostałem <laughs> tym, o czym mówiłem właśnie. Czyli dostałem Blood Trail i... O, i Sheridan, o Boże, i Sheridan także dostał, przepraszam was za to. Ja nagrywam u siebie, to jest taki <laughs> problem, że nie znam tego pokoju. Nie wiem, co tu gdzieś jest. Dobra, musimy się odegrać, tylko teraz na kim? Kto mnie tak mógł wystrzelić? Pewnie ta Eseta, ona mnie cały czas tam obraca. Niestety.
Czy ja wziąłem nacięte pociski? Mam chyba nacięte pociski, jeśli dobrze pamiętam. Także zaraz zobaczę. Jest Sheridan. Rozraziłem go. Tak jest! <laughs> Jeszcze mówię. <laughs> Nie no, coś pięknego, mówię wam. Tyle, ile to przynosi takiego... No banan na mordzie się ma, jak to gra. No naprawdę, i tu nie przesadzam w tym momencie. I cyk. Naprawdę coś pięknego. Jeszcze Pluton. Pluton, w którym możecie, jesteście zgrani, siedzicie sobie na Discordzie. Naprawdę jest komunikacja i ogólnie zgranie. Zje mi ten pocisk, zje. To jest tak zabawne połączenie, jakby coś pięknego. Polecam wam, jeśli jeszcze nie próbowaliście tego trybu, to naprawdę z ręką na sercu mogę go wam polecić, bo jest cudowny. Naprawdę cudowny. O, jedzie ten. Pyk, patrzcie, jak mój czołg odleci. <laughs> No, takie ciężkie czołgi to trochę słabo jest używać tego Blood Traila. Zarażenia. Bo chyba wszyscy mówią zarażenie bardziej w Polsce niż Blood Trail. No bo krwawy szlak, no nie wiem, ciężko byłoby mi. <gasps> Patrzcie, jak on jedzie. Zauważy? Dużo ludzi w ogóle nie zauważa, że ma tego Blood Traila. <laughs> Tak nie. O, teraz ja dostałem. To nie był ten obek. On ma cel. Ja w zasadzie nie mogę strzelić za bardzo. Mam nadzieję, że będę pierwszy i uda mi się uciec przez to. Bo tam mi da taką dopałkę właśnie. <laughs> Nie no, coś pięknego jest ten tryb. No jestem tak zajarany. Po prostu, no jak tyle ludzi coś tam może narzekać tu na WG, tu na coś, o Boże, bo to wiadomo. To no taką dobrą robotę zrobili z tym trybem. Przecież to daje tyle fanu. Coś pięknego. Dobra, tego zarażę. I on zginie. <laughs> Tak jest. Dobra. I teraz tamtego tylko zdjąć. <laughs> Udało się. Dobra, lecimy dalej. Mam nadzieję, że w ogóle nie słyszycie tej klawiatury, bo Kacper ma klawiaturę mechaniczną. To zupełnie inna konstrukcja jak ta moja laptopowa. Nie oszukujmy się. Aha, i to został tylko ten Małszczyn, który ma jeszcze dwa życia. Okej. Ale on tutaj się gdzieś zres. Nie, on się respił gdzieś tutaj. Właśnie mniej więcej gdzieś tutaj, gdzie stoi. On się tutaj gdzieś respił. Jeśli dobrze pamiętam oczywiście. No i będzie koniec bitwy. Tylko totalna deklasacja wyszła. Jestem ciekawy, ile mam uszkodzeń w zasadzie. On gdzieś tutaj jest. O! Tutaj. Już tam przejechał.
Mogłem ja użyć tego Blood Traila na nim, <laughs> no niestety. Nawet nie pomyślałem, ale nic. Także napiszcie mi w komentarzu proszę swoje opinie o tym trybie, bo naprawdę wydaje mi się tak fantastyczny, naprawdę. I tak mi jest przykro, że nie mam sprzętu, żeby grać. 9000 udało się zrobić właśnie tym zarażeniem. I to dosłownie no w ułamek sekundy, no to kilka minut, a tyle ile fanu to dało, to ojejku, szkoda <laughs> gadać, naprawdę. A wczoraj jeszcze, jak sobie właśnie z Kacprem graliśmy, naprawdę było coś fantastycznego. Właśnie pod koniec sobie już graliśmy ja Sheridanem, on Leopardem. Mówię wam, idealny Pluton, naprawdę, idealny Pluton. Niewidzialność na Leopardzie i tutaj Blood Trail. Coś pięknego, naprawdę, coś pięknego. Także napiszcie mi w komentarzu swoje opinie o tym trybie, a ja wam w zasadzie dziękuję za oglądanie. Zachęcam do brania udziału w konkursie. Tak jak mówiłem, musicie napisać komentarz pod spodem. Zachęcam też do dołączenia do Discorda, link macie też w opisie. Zostawcie też łapkę w górę, subskrypcję. No i udostępnijcie to gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. No ja wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Na razie.